Dzień dobry, witam wszystkich hodowców oraz hodowczynie. Nazywam się Kogut Piotr. Chciałbym zaprosić wszystkich na aukcję charytatywną, która odbędzie się w najbliższym czasie na portalu Supergołąb. Chciałbym na tą aukcję przekazać dwa bony na gołębie. Jeden bon będzie z gołębnika lotowego, będzie to 5 gołębi młodych oraz jeden bon będzie z gołębnika rozpłodowego i to będzie gołąb wychowany w boksie. Z boksu chciałbym przekazać na tą aukcję gołębia samicę, po samicy, która była piąta na olimpiadzie w Poznaniu oraz druga była w Polsce. Wywodzi się ona z gołębi Jaworski Micharak razy Houben, a ona będzie naparowana, może pokażę. Ona będzie naparowana bezpośrednio na swojego syna z rocznika 2022, czyli to będzie taki inbred, mama razy syn. A on wywodzi się z gołębi Jaworski Micharek razy Houben, a z drugiej strony wywodzi się od kolegi Wiesława Młota z takiego Werkamena o numerze 12 000 z Mitu. I może powiem też taką ciekawostkę, że bezpośrednio syn olimpijki naparowany na córkę Werkamena w tamtym roku na wspólnym gołębniku na Super Gołąb był 40. lotnikiem. Z tego Werkamena tak samo w oddziale Trzebiatów u kolegi Jurka Pawlusa po synie Werkamena był najlepszy lotnik oddziału gołębi rocznych. U mnie tak samo roczne po 9 konkursów i to takie konkursy też czołowe fajne miały. Może jeszcze tak powiem, że z tej samicy, z tej mojej olimpijki, jej siostra 2 lata temu była trzecią lotniczką loty dalekodystansowe, czyli 500 maratony, suma konkursów z 5 lotów. Taka samica 50-21. A znowuż jej siostra dała w tamtym roku u kolegi Zbyszka Leguckiego, okręg Kielce, oddział Przysucha, roczną samicę, która była pierwsza z 300, druga z 500 na oddział i to też było około ponad 4000 gołębi. Także myślę, że fajne połączenie, a tym bardziej, że to będzie naparowane mama razy syn. No i co, no zapraszam wszystkich do aukcji, tym bardziej, że aukcja charytatywna, zapraszam i wszystkim życzę dobrego lotu.